Cześć, cześć, cześć. Witam serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Dzisiaj filmik zakupowy. Filmik zakupowy, zakupy wykonane w Action, właściwie na przełomie czerwca i lipca. Taki filmik składany z dwóch miesięcy zakupów. W czerwcu niewiele kupowałam w Action, dlatego zdecydowałam się poczekać troszeczkę z kręceniem filmiku, żeby nie pokazywać dosłownie trzech rzeczy. Jeżeli chodzi o bieżący miesiąc, to już raz udało mi się wybrać i między innymi z tego wypadu zakupiłam zestawy stempli. Za chwilę Wam wszystko tutaj pokażę. Nie wszystkie produkty udało mi się odszukać, ile kosztowały. Tego produktu gdzieś już nie mogłam znaleźć w Paragonie, ale kojarzę, że coś koło dziewięciu złotych kosztował ten zestaw we fiolecie. Wzięłam sobie dosłownie jeden na próbę, dlatego że od dłuższego czasu chodziło to za mną, czy kupować ten zestawik, czy nie. Pewnie folia Wam w tym momencie świeci dość mocno i nie widzicie dokładnie, ale już przybliżam, co tutaj się znajduje. Zestaw był na pewno jeszcze w kolorze niebieskim, z tego co kojarzę. Zestaw był chyba jeszcze w różu i ma dość ciekawe elementy. O, już pokazuję bez folii. Co tutaj mamy? Mamy listki w kolorze fioletowym, takie bardziej z tworzywa imitującego jakieś metalizowanie, natomiast nie jest to metal, jest to jakiś plastik. Tu mamy koraliki, podobne do tych, które mamy w zestawach koralików, tych takich dużych. Myślę, że to jest po prostu z takich zestawów pakowane. Mówię o tych. To są bardzo podobne koraliki. Tutaj dobrane po prostu kolorystycznie do zestawu. Następnie mamy płatki, z których możemy zrobić sobie kwiatka bądź po prostu upchnąć gdzieś w kompozycji. I myślę, że właśnie w takim celu ja je zastosuję. Tu mamy kuleczki włochate. Jeżeli ktoś by chciał, to może w sumie sobie złożyć z tymi kuleczkami i płatkami kwiatka. Ja myślę, że też zastosuję inaczej i po prostu dorzucę gdzieś w, w kompozycji. Guziczki, tak, kokardki już gotowe, zawiązane. To jest wstążka rypsowa. Sznureczek dopasowany kolorystycznie.
Kwiatuszki w różnych kolorkach. I to jest chyba ostatnia rzecz w zasadzie, jaką użyję, dlatego że one są dla mnie nieco zbyt e, świecące. I no może jeszcze te małe, ale te duże to już myślę, że nie bardzo. Myślę, że moje córki znajdą im jakieś zastosowanie. E, I klamerki też dopasowane kolorystycznie. Następnie mamy wstążkę rypsową, dodatkowo zwiniętą w trzech kolorach. Jak widzicie, to jest ta sama wstążeczka, która posłużyła tutaj do kokardek. Więc można jeszcze gdzieś dodatkowo użyć pod kolor. Myślę, że zestaw całkiem sensowny. Ja wzięłam sobie w fiolecie, dlatego że moje córki obie lubią fiolet, więc może tutaj coś <laughs> powstanie dla nich. Natomiast tak na próbę, nie wiem, czy się przekonam do tych zestawów, czy nie. Tutaj mam glinkę do modelowania. Cena tego zestawu to jest sześć osiemdziesiąt dziewięć i ta cena jest powodem, dla którego zakupiłam tą glinkę. Jeżeli ktoś myśli, że jest takiej samej jakości jak na przykład glinka zakupowana, no nie wiem, ostatnio kupiłam w Hobby Place, super lekką i no powiem szczerze, byłam z niej zadowolona, porobiłam sobie z niej rameczki. Bardzo fajnie się robi, od razu można ją wyciągać, natomiast ta taka nie jest. Ta glinka, jeżeli będziecie chcieli od razu wyjąć z foremki, będzie się Wam rozrywała i odkształcała, także trzeba jej dać troszeczkę przeschnąć. Schnie również dość długo, więc ktoś by mógł się dziwić, po co ją zakupiłam, skoro już wiem, że nie jest taka idealna. Prosta sprawa. Kupiłam sobie mm, ostatnio szablon do yy, szablon, foremkę do robienia odcisków na warsztaty z dziećmi i kupiłam o, Stamperii, bardzo fajna. I pomyślałam sobie, że do takich dość dużych y, elementów y, ona się mi nada, tak? Czyli jeżeli to jest jeden taki jednolity wzór, to myślę, że będzie ok. Natomiast do wszelakich um, bardzo szczegółowych foremek, jak na przykład tutaj mam taki statek, który jest szczegółowym elementem, to próbowałam zrobić i szczerze mówiąc nic mi z tego nie wyszło, dlatego że jest to zbyt szczegółowy element i kiedy chcecie wyjąć to na świeżo, to po prostu ten element się rozpada. Trzeba by zostawić w tej foremce na dość długo, żeby dobrze przeschło, a wtedy z kolei się też nieco niewygodnie to wyjmuje.
przy takich elementach, więc weźcie pod uwagę, co chcecie robić tą glinką, bo nie wszystko Wam się uda. Ona, jak widzicie, jest z przeznaczeniem dla dzieci i jest również na dziale dziecięcym, dlatego że ta glinka, która jest typowo na dziale kreatywnym, jest szara i tak naprawdę jest do niczego, więc jeżeli już chcecie zakupić w Action, to polecam tą, ale tak jak mówię, weźcie pod uwagę, do jakiej foremki będziecie to wkładać. Następny mój zakup to jest płótno dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. W zestawie są dwie sztuki tego płótna. Idealne na mini layout i do tego właśnie kupiłam. Do malowania, a nawet jak chcecie dzieciom dać do pomalowania jakiegoś obrazka w ramce na jakąś okazję, czy dla kogoś, też fajna sprawa. Koszt jest niewielki, porównując z płótnami w sklepach plastycznych, no to musicie się zgodzić, że koszt jest naprawdę niewielki, osiem czterdzieści dziewięć za dwa, dwadzieścia na dwadzieścia. Także y, fajne podparcie jakiegoś layoutu. Mają również płótno trochę w innej formie. Ja już je rozpakowałam, szczerze mówiąc, dlatego ich tutaj nie przygotowywałam sobie w filmiku e, do pokazania. Są takie płótna, takie cieniutkie, tak? Takie po prostu bardzo cienkie. Nie mam tutaj go pod ręką. Mam pod ręką. O. E, nie przytoczę Wam już kosztu, one wychodzą taniej, zazwyczaj są pakowane po trzy sztuki. E, I one też się fajnie nadadzą do utrzymania layoutu, jeżeli chcecie po prostu tyle, żeby ten layout był sztywny, to myślę, że takie jeszcze bardziej ekonomicznej wersji płótno też wystarczy. Jak widzicie, ja mam je w zapasie, bo no po prostu lubię mieć w razie czego. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam i serdecznie no będę świecić znowu, bo to folia, no ale tego się nie da już inaczej pokazać. E, Polecam serdecznie, trzy dziewięćdziesiąt pięć, piętnaście na piętnaście centymetrów karteczka wejdzie, jest pięćdziesiąt sztuk takich folijek do zapakowania gotowych kartek, elementów powycinanych, czy czego tam sobie życzycie. Koszt jest naprawdę niewielki, pięćdziesiąt sztuk, trzy dziewięćdziesiąt pięć. Następna rzecz, może nie typowo skrapowa, ale ja nieco skrapowo również je stosuję. Folię do laminowania, dwadzieścia sztuk formatu A cztery za dziewięć trzydzieści pięć. I ktoś by mógł się zastanawiać, po co ja ich używam w scrapbookingu. Prosta rzecz, wkładam kartkę formatu A cztery i laminuję, kiedy chcę mieć więcej podkładek, na przykład na warsztaty, bądź po prostu jeżeli potrzebuję takiej, że tak powiem, jednorazowej podkładki, bo wiem, że zniszczy mi się bardzo przy farbowaniu czegoś i wiem, że tego nie doczyszczę później z mojej maty samoregenerującej, to robię sobie taką podkładkę laminowaną właśnie z użycia papieru dwieście pięćdziesiąt gram i w zupełności mi do takich prac taka podkładka wystarczy. Cóż jeszcze zakupiłam? Zakupiłam e, akwarelę. Powiem szczerze, że nie pierwszy i na pewno nie ostatni raz, dlatego że często w Action właśnie wybieram akwarele. E, są tam w dwóch wersjach. Albo są w takich puszkach, zestawach, gdzie e, po prostu są w takiej formie stałej, że tak powiem, konsystencji stałej i malujemy nimi jak z palety farbkami. Albo akwarele mają właśnie w formie płynnej. Ja już korzystałam i z jednych, i z drugich i staram się uzupełniać cały czas i kupować kolejne. Te są w takich buteleczkach z aplikatorem jak Ecoline. Przepraszam, że Wam tu wyjechałam z kadru, ale chcę się włamać do tych farb, żeby Wam pokazać te opakowania. Ok, się włamałam. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy są dobrej jakości farby z Action, tak. Natomiast czasami są trochę słabiej napigmentowane niż farby takie, no wiecie, trochę lepszej marki. Więc też musicie sobie określić ilość tego. Czasami, o, tu jest, zobaczcie, taka fajna pipeta do nakładania. Także bardzo fajnie, bo można sobie zaaplikować konkretnie na pracę, na kwiatek, coś, co będziecie barwić. Chyba były w trzech wersjach kolorystycznych. Ja się zdecydowałam na te takie niebiesko-zielone. Szczerze mówiąc, uwielbiam kwiatki tworzyć właśnie w kolorach niebieskich, listki oczywiście w zieleniach, więc z uwagi na to, że najczęściej mi schodzą te kolory, to właśnie sobie w tych barwach dokupiłam. Tak jak mówię, dokupiłam, bo ja już posiadam całką, całkiem sporą kolekcję akwareli z Action. Także polecam serdecznie. Będę jeszcze polowała na pewno na niedługo na kolejne akwarele, natomiast chciałabym dokupić takie już w puszkach pod kątem warsztatów z dziećmi. Nie dziećmi, nie tylko dziećmi, <laughs> ale głównie. E, I moja nowa zdobycz. E, uwielbiam kupować stemple w Action. E, I tym razem były w takich zestawach, e, oczywiście fajnych na drewienku, tak jak to często w Action bywa w tych stemplach, albo mają te zestawy takich clear stamps, czyli takich bez e, po prostu żadnego podbicia, do, przeznaczonych do odbijania e, tą platformą do stemplowania, albo właśnie mają w takich zestawach. Jak zawsze najgorsze w filmiku zakupowym jest otwieranie tego wszystkiego.
Zawsze sobie mówię, że wszystko sobie pootwieram wcześniej i potem oczywiście tego nie robię. Dobrze, i one, widzicie, wyglądają w ten sposób, czyli mają tutaj ten element na fajnym, na fajnym drewnianym uchwycie. Fajne są, można, tak jak mówię, zarówno do pracy z dziećmi, jeżeli chcecie po prostu kupić coś fajnego, skrapowego swoim dzieciom, albo po prostu jeżeli chcecie coś do kartek dziecięcych, to ten fioletowy zestaw, już nie będę wszystkich wyciągać, jest super. Macie tutaj zwierzątka, napis with love, welcome i mamy tutaj jeszcze taki banerek. Następny zestaw, który mamy, to jest taki troszeczkę polny. Mamy motyla, mamy kwiatki i jakiś wzorek do odbicia, nie wiem, na rancie, jakaś kokarda. Myślę, że to by było fajnie do odbicia i wycięcia. E, więc ta, taki wzorek polny. E, również po, po dziewięć trzydzieści pięć, wszystkie były w tej samej cenie. I tu mamy taki imprezowy, czyli urodziny, szampan, czyli coś sylwestrowego, urodzinowego, jeżeli byśmy chcieli. Wszystkie są na tej samej zasadzie, na drewienku z tutaj powierzchnią do stemplowania. Jeżeli byście się zastanawiali, jak one stemplują, no to powiem tak. To jest Action. Nie zawsze wszystko stempluje idealnie, aczkolwiek powiem szczerze, że no buble zdarzają się zawsze i wszędzie i to nie jest tylko tak, że tylko jeżeli kupujecie stemple z Action, to one mogą gdzieś tam być wybrakowane. Ja Wam przykładowo pokażę um, archiwalem. Zobaczcie. Także myślę, że całkiem przyzwoite odbitki. No tutaj mi się z tłem odbiło. Oczywiście to można obetrzeć sobie chusteczką przed odbiciem. Tak. Tak, tak więc myślę, że naprawdę całkiem przyzwoite. Odbija się wygodnie, dlatego że tak jak mówię, mają ten uchwyt, więc pozostawiam Wam do rozważenia ten zakup. I to w zasadzie na tyle dzisiaj. Dziękuję, pa pa!